5, 4, 3, 2, 1.
Ustawcie się. Echolokacja za 5.
3, 2, 1.
I zaraz swipe w mele. Swipe w mele. I zaraz będą kulki. Kulki.
3, 2, 1.
Echolokacja. Pod ściany.
Jest sens dublować cooldowny healerskie?
I zaraz się cofamy. I na pozycję.
3,
A kto puścił wcześniej?
No Maverick ze mną puścił.
Sorry, nie widziałem.
No. Nie zmieniajmy co próbę, kto gdzie puszcza.
Swipe w mele. I zaraz będą kulki. Kulki.
3, 2, 1.
Echolokacja pod ścianę. I zaraz za filar się chowamy. Chowamy się za filar. I przejście faz. Depsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Chować się.
Zostajemy przy tym
Uwaga na kulę.
Lepiej sobie tam stój. Ktoś mi tu przylazł i dostał w pierdol. No come on.
Chować się, chować się, chować się. I przejście.
Tak naprawdę na cycu ciągle był safe.
Ktoś tam na cycu pierdoli.
Ustawiamy się z powrotem tak samo. Tak samo się ustawiamy.
Wilka?
3, 2, 1.
Na fioletowy, wybejtujecie już. Zaraz swipe w mele. I echolokację pod ściany. Swipe w mele. I kulki.
3, 2, 1.
Zaraz echolokacja. A nie, Shriek. Chowamy się, chowamy się.
Stawiam.
I na pozycję. I na pozycję. Z powrotem na pozycję.
3, 2, 1.
Echolokację pod ściany. Zaraz swipe w mele. I zaraz kulki.
3, 2, 1.
I echolokacja. Echolokacja pod ściany. Weź bossa. Pod ściany z tą echolokacją. I za filar. Chowamy się za filar.
Ja bym proponowała, możemy chwilę zostać przy tym niebieskim, ale przeniesienie się na drugą stronę, bo tam nie ma plam, nie?
3, 2, 1.
Depsujemy. 4, 3, 2, 1. Dobrze, możemy się przenieść na drugą
Znaczy możemy zostać tutaj jeszcze na ten jeden, nie?
stronę.
Czy gdzie ona pójdzie? Dobra, chodźcie w stronę pomarańczowego może. Tam na księżyc, tam będzie bezpiecznie.
Na księżyc losujemy, na księżycu.
Uwaga na kulę.
Lecą w nas, uważajcie. Kurde, dostałem. Odbiec ode mnie, odbiec ode mnie.
Ja nie jestem w stanie was unikać.
Dobra. Chodźcie na czaszkę z powrotem.
Mamy dwa resy.
Uważajcie, latarnia jest na środku.
Wilka.
3, 2, 1.
Poty wszystko.
Resnąć mnie. Uwaga, swipe w mele.
Co to już pierdol.
Uwaga, kulki.
Ja wam przyniosę debuff.
3, 2, 1.
Cisnąć bossa, cisnąć go.
Uwaga na latarnię z tymi lokacjami.
Weź bossa. I chowamy się. I rozstawiamy się tak samo.
Poty jak ktoś nie użył.
3, 2, 1.
Depsowe i na życie, jak macie mało.
Na mnie weź bossa.
Personale na echolokację.
Swipe. I zaraz znowu będą dyski.
MRK.
Go, go, go. Uwaga, leci was.
3, 2, 1.
Wszystko, co macie. Go, go, go. Cisnąć go, cisnąć. Chować się za filar, chować się za filar.
Nice.
No.
Redki?